Elżbieta otarła dłonią mokre od deszczu włosy i uśmiechnęła się krzywo do Grażyny, która właśnie dopakowywała ostatnie paczki z gazetami na półki kiosku Ruch. Zamykam wcześniej, Galu, dasz radę sama? Rzuciła cicho, choć akurat nikt poza nimi dwiema nie kręcił się już na osiedlowym chodniku. Jasne, stary przyjacielu. Grażyna zaśmiała się ciepło i podała jej filiżankę parującej herbaty rumiankowej. A poza tym wiesz, że na ciebie zawsze można liczyć. Elżbieta skinęła głową i wzięła łyk naparu. Gorzko-kwaśny smak rumianku kazał jej na chwilę zamknąć oczy. Za oknem kiosk gasł w popołudniowym półmroku. Zapach świeżych drożdżówek unosił się w powietrzu, jakby ktoś właśnie upiekł je w mieszkaniu pod już dawno nieczynną piekarnią. Boże, Galu, ciągle o tym myślę, wyszeptała, przełykając ślinę. Już 2 miesiące minęły od pogrzebu cioci Ewy, a ja wciąż nie mogę pozbierać się z tego wszystkiego. Och, Elu, Grażyna pochyliła się nad ladą. Wiem, że to trudne. Ale nie możesz tak wiecznie. Przecież życie toczy się dalej. Elżbieta spojrzała na nią z mieszanką tęsknoty i żalu. Wiem, wiem. Tylko, westchnęła. Ciocia Ewa była dla mnie jak druga mama. Pamiętasz, jak opowiadała mi historię z czasów PRL-u? O kolejce w przychodni na Ursynowie, o tym, jak ludzie zabierali sobie w mops jedzenie, bo nie mieli grosza przy duszy. Zawsze mówiła, nigdy się nie poddawaj, Elu. No pewnie, że pamiętam. Grażyna pokiwała głową. To były czasy, ale masz rację, ciocia Ewa była niezwykła. Elżbieta przygryzła wargę i sięgnęła po drożdżówkę. Pociągnęła duży kęs, czując miękkie wnętrze bułki na języku. A wiesz, co mnie najbardziej boli? Zapytała cicho. Że gdyby nie ona, nie wiem, gdzie bym była. Matka zostawiła mnie samą w tej małej kawalerce na Pradze, jak miałam ledwie 6 lat. I po prostu wyjechała z nowym facetem do Gdańska, zostawiając mnie samą. Boże, to straszne, odparła Grażyna. Nie dziwię się, że nadal to nosisz w sercu. No właśnie, Elżbieta spuściła głowę. Dlatego nawet nie chcę spotykać się z biologiczną mamą. Gdybyś ty na moim miejscu. Przecież byś nie chciała, Elu. To jasne jak słońce. Grażyna ujęła jej dłoń. Czasem brak matki boli mniej niż świadomość, że to taki ktoś, kto zostawił cię na pastwę losu. Elżbieta aż poczuła, jak serce jej zamarło.
Dokładnie. Wolę, żeby już nigdy ten temat nie wrócił. Ciocia Ewa była tym jedynym oparciem, jakie miałam. Gdy mnie adoptowała, otworzyła przede mną cały świat, szkoła muzyczna, wakacje na Mazurach z przyrodnimi siostrami, szarlotka na imieninach. A pamiętasz, jak w zeszłym roku zawoziła cię do przychodni na NFZ i stałyście w dwugodzinnej kolejce? Grażyna parsknęła śmiechem mimo zimna. I ta gorąca herbata, którą miałaś w termosie? Och, tak, Elżbieta roześmiała się przez łzy. Jakże mogłabym zapomnieć? Tyle wspomnień. Zza rogu budynku wpadł ostatni klient, zasapany i czerwony na twarzy. Grażyna szybko go obsłużyła, a Elżbieta wykorzystała chwilę, żeby wstać. Dobra, to ja idę, powiedziała cicho. Muszę jeszcze zajrzeć do mieszkania po klucze i coś zjeść. Jasne, Grażyna uśmiechnęła się zachęcająco. Nie zapomnij tylko o sobie, dobrze? I pamiętaj, tu masz zawsze swoją filiżankę herbaty i słodką bułkę. Elżbieta przytaknęła i ruszyła w stronę drzwi. Na moment stanęła w progu, obejrzała się do tyłu i dodała. Dziękuję, Galu. Bez ciebie bym się już chyba zgubiła. Zawsze do usług, przyjaciółko, odparła Grażyna, uderzając żartobliwie w ladę. Trzymaj się. Wyszła na chłodne powietrze. Kiosk zgasł za jej plecami, a ulica wypełniła się cichym szumem przejeżdżających tramwajów i autobusów miejskich. Elżbieta wciągnęła głęboko powietrze, poczuła zimno i pulsujące wspomnienia. Choć ból straty cioci Ewy ciążył jej jak kamień, na moment poczuła, że nie jest sama. Elżbieta wzięła głęboki wdech i ruszyła w kierunku swojego starego mieszkania cioci Ewy na Mokotowie. Kapuśniaczek wciąż sypał drobnym deszczem, kałuże lśniły od ulicznych latarni, a tramwaj sunął po torach, zostawiając za sobą cichy chlupot kół. Każdy krok budził echo w pustym kamienicznym korytarzu. Gdy była w połowie drogi, telefon zaszeleścił wiadomością. Na wyświetlaczu pojawiło się Andrzej. Cześć, kochanie, odezwał się, jakby zaraz miał lecieć na drugi koniec świata, a nie z pracy do domu. Jesteś już blisko? Elżbieta poprawiła kaptur i przez chwilę zawahała się. Tak, już prawie, odpowiedziała ze sztucznym uśmiechem w głosie. Zamknięcie kiosku się przedłużyło, ale zaraz będę. Może kup coś słodkiego? Ciastka? Andrzej skrzypnął głosem, jakby chciał powiedzieć: zrób mi miłą niespodziankę.
Elżbieta wiadomość przyjęła bez mrugnięcia okiem. Jasne, biorę paczkę tych czekoladowych. Będą za kilka minut w sklepie pod blokiem. Super, to do zobaczenia, pożegnał się. Kłamstwo przesunęło jej ciężar z serca jak kamyk, bo wiedziała, że nie wróci do domu tylko po bułki. Jej cel był inny, mieszkanie cioci, pełne pamiątek z dzieciństwa i zapachu melisy, którą Ewa zawsze miała na parapecie. Przechodząc obok rzędu bloków, Elżbieta pomyślała o tym, jak przed laty zwykły spacer po tej samej ulicy był pełen radości. Kiedyś trzymała za rękę ciocię, która powtarzała: nigdy nie trać nadziei, Elu, nawet kiedy świat wydaje się zbyt szary. Dziś nadzieja mieszała się z melancholią. Wreszcie doszła pod numer 54. Brązowe drzwi z mosiężną klamką były lekko uchylone, najpewniej zostawiła je tak, jak zwykle, kiedy szła na małe zakupy. Elżbieta wsunęła klucz, pociągnęła za klamkę i weszła do środka. W mieszkaniu unosił się delikatny aromat wyschniętej melisy. Na stoliku przy oknie stał porcelanowy imbryk z sitkiem, obok leżała malutka filiżanka z resztkami naparu. Na ścianie wisiało duże, czarno-białe zdjęcie cioci Ewy, pewna siebie kobieta w eleganckim płaszczu, z włosami upiętymi w kok, patrząca prosto w obiektyw. Elżbieta usiadła przy stole, przetarła mikrofibrą porcelanę i nalała gorącej wody do imbryka. Wrzuciła 3 łyżeczki suszu i poczekała chwilę, aż melisa zamieniła się w złocistą herbatę. W międzyczasie wyciągnęła z szuflady starą szafkę z listami i pamiętnikami cioci. Boże, ile tu wszystkiego, wyszeptała i sięgnęła po pierwszy list. Kartki były pożółkłe, paczniały kurzem i czymś jeszcze, wspomnieniem. Czytała o tamtych trudnych latach, kiedy po raz pierwszy dowiedziała się o swojej prawdziwej matce. Ciocia Ewa pisała, że trzeba walczyć o godne życie, choć sama nieraz czuła, że sił brak. Elżbieta zamilkła, patrząc na pasek światła wpadającego przez księżyc. Przypomniała sobie, jak małą dziewczynką bała się ciemności, a Ewa tuliła ją do siebie i nuciła kołysankę. Nie bój się, kochanie, jestem z tobą, mówiła, nawet gdy wszyscy inni odwrócą wzrok. Z listu wyłaniała się też brutalna prawda. Matka Elżbiety zniknęła z jej życia, gdy Brygada Przemysłowa, PRL-owski fabryczny zespół, dawała koncert pod Pałacem Kultury, a ona dołączyła do nowego ukochanego. Nikt nie wiedział, czy kiedykolwiek wróci. Elżbieta wzięła łyk herbaty. Ciepło rozeszło się po ciele, choć serce nadal bolało. Złamała kolejny kawałek ciastka, które potraktowała jak przedłużenie teraźniejszości, była tu sama i nikt jej nie ścigał. W porządku, Elu, powiedziała do siebie. To miejsce było twoim domem, zanim zaczęła się cała ta galimatias. Oparła łokieć na stole, spojrzała na zdjęcie i szeptem dodała. Dziękuję ci, Ewo. Za wszystko.
W milczeniu pozwoliła wspomnieniom spłynąć swobodnie, jak strumień tuż po deszczu, zanim wróci do rzeczywistości. Elżbieta zamknęła drzwi mieszkania i od razu poczuła chłód wilgotnego powietrza. Ciocia Ewa leżała na łóżku w pokoju tuż obok, otoczona stosem poduszek i pachnącymi lawendą prześcieradłami. Jej oddech był płytki, a twarz blada, jakby siły odpływały z każdym westchnieniem. Dobrze się czujesz, ciociu? Zagadnęła cicho, podchodząc do łóżka. Ewa próbowała uśmiechnąć się słabo. Elu, kochanie, trochę za gorąco mi. Głos drżał jej jak liść na wietrze. Elżbieta zdjęła koc i ostrożnie ochlapała mokrą od melisy ściereczką czoło chorej. Potem przygotowała miseczkę ciepłego mleka z miodem i podała jej łyżeczkę. Spróbuj, proszę. Ujęła dłoń cioci. Musisz pić, inaczej mocniej się wyczerpiesz. Ewa skinęła głową i z trudem przełknęła łyk. Elżbieta patrzyła na nią, czując, jak serce jej ściska ból. Od tygodni nie było dnia bez kąpieli czy zmiany pościeli, bez podawania leków na NFZ i robienia notatek, kiedy kolejna dawka morfiny. Nocą siedziała obok łóżka, nie śpiąc dłużej niż 2 godziny, słuchając szumów wody w kaloryferze i obietnicy skurczonego czasu. W progu pokoju stanęła Milena, nastoletnia córka Elżbiety, obojętna na wszystko, co działo się wokół. Mamo, zawsze ci to psie wszystko, warknęła, przewracając oczami. Znowu ciocię myjesz? Przecież ona i tak już umiera. Elżbieta oddychała głęboko, chowając wściekłość i atakującą ją niegodziwość. Mileno, proszę, pomagać. Nawet pół godziny. To dla cioci ważne. A ja mam co robić, prychnęła dziewczyna i wyszła, zatrzaskując drzwi. Elżbieta za łzami, ale nie pozwoliła sobie na załamanie. Przypomniała sobie, jak przed laty ciocia Ewa tuliła ją po ciężkim dniu w szkole muzycznej, a Ewa mówiła, zawsze będę przy tobie, Elu. Teraz to ona była przyjacielem, pielęgniarką i córką w jednej osobie. Tego samego dnia odwiedziła notariusza na Mokotowie. Przy biurku stało kilka zwartej sylwetki urzędniczek w ciemnych garsonkach. Elżbieta usiadła obok cioci, która podpisała dokumenty z drżącą ręką. Obiecaj mi, że nikomu o tym nie powiesz, wyszeptała Ewa, spoglądając na nią oczami pełnymi troski. Obiecuję, Elżbieta ścisnęła dłoń cioci. To będzie nasza tajemnica.
Notariuszka poprosiła o dowody i wyjęła testament, w którym całe mieszkanie położone przy ulicy Puławskiej przechodziło na Elżbietę Wiśniewską. Ewa firmowała podpis mlecznym atramentem, a potem uśmiechnęła się słabo. Teraz masz tu dom. Będziesz mogła o mnie zadbać i żyć dalej. Elżbieta poczuła, jak łzy napłynęły jej do oczu. Nie pozwolę, by ten dom popadł w ruinę, obiecała, choć serce jej pękało. W drodze powrotnej Andrzej znowu dzwonił z pracy. Co u cioci? Zapytał wymijająco. W porządku, odparła Elżbieta, starając się brzmieć spokojnie. To dobrze, odłożył słuchawkę, jakby nie chciał słuchać dalszego bełkotu. Milena nie okazywała niczego poza niezadowoleniem. Nie pytała o leki, nie proponowała pomocy. Wolała spędzać wieczory na telefonie z koleżankami, a na myśl o domu przychodzącym zapachem mydła i topniejącej nadziei marszczyła nos. Elżbieta przetarła oczy. Wiedziała, że ciąży na niej obowiązek, który ciocia Ewa powierzyła jej w tajemnicy. Ta tajemnica była jak ziarno, które trzeba pielęgnować w cieniu, aż wykiełkuje wolność. Gdy wreszcie wieczór zapadł na dobre, a ciocia zasnęła, Elżbieta położyła się na skraju łóżka. Obok stał termos z melisą i zapas świeżych chusteczek. Oparła głowę na poduszce, pomyślała o pustym mieszkaniu, teraz czekało na nowych lokatorów, których pewnego dnia zaprosi do środka, by kontynuować życie. Dobranoc, ciociu, szepnęła, gasząc lampkę. Obiecuję, że się nie zawiodę. Elżbieta siedziała przy kuchennym stole, wpatrzona w pusty fotel, w którym jeszcze wczoraj chrapliwie spała ciocia Ewa. Nad poranną melisą unosiła się cisza gęsta jak mgła nad Wisłą. Kiedy po raz ostatni spojrzała na kwiatki w doniczkach, storczyk, który ciocia pielęgnowała z taką czułością, wygiął się w stronę światła, jakby żegnając się z gospodarzem. Zamknęła dziennik opieki, w którym przez wiele miesięcy robiła notatki, dawki leków, godziny kąpieli, wspólne chwile przy radioodbiorniku. Teraz te zapiski były tylko papierem, świadectwem miłości, która już nie miała kto odczytać. Nagle telefon zawibrował na blacie. To była Grażyna. Elżbieta spojrzała na wyświetlacz i odetchnęła z ulgą, dzwoniąc. Hej, Galu, powiedziała, chowając twarz w dłoniach. Elu, jak się masz? Usłyszała ciepły głos przyjaciółki. Wyskoczę za chwilę z pracy, przyjadę do ciebie. Potrzebujesz czegokolwiek?
Elżbieta wzięła głęboki oddech. Chyba potrzebuję nowego powietrza, wiesz? Westchnęła. Sama nie wiem, jak to będzie, gdy wrócę do mieszkania. Nic tam nie przypomina o życiu, tylko pustka. No to zrób coś dla siebie. Grażyna wypaliła bez ogródek. Wynajmij to mieszkanie, zarób na jakiś wyjazd, może Bałtyk? Wiesz, że mówią, że morze leczy każdą duszę. Elżbieta uśmiechnęła się przez łzy. Morze brzmi kusząco. Ale od czego zacząć? Internet, portale nieruchomościowe, Grażyna zdradziła przepis. Zrób kilka zdjęć, napisz ogłoszenie. Ja ci pomogę z opisem, przytulne mieszkanie na Mokotowie, coś w tym stylu. Po południu Elżbieta znalazła aparat w szufladzie i ruszyła na krótki spacer. Słońce przebiło się przez chmury i odbiło od mokrego chodnika. Wykonała serię zdjęć salonu z oknem wychodzącym na zieleń, wystawiła szafki i odkryła drewnianą podłogę. Fotografowała też słoneczny balkon, na którym ciocia stawiała doniczki. Wróciła do domu i z pomocą Grażyny przez telefon stworzyła ogłoszenie. Mieszkanie trzypokojowe przy ulicy Puławskiej. Jasne, ciche, umeblowane. Idealne dla rodziny lub pary z dzieckiem. Blisko tramwaju i autobusu. Czynsz z mediami. Kontakt Elżbieta. Wysłała je na dwa portale. W ciągu kilku godzin zaczęły napływać pierwsze zgłoszenia. Elżbieta z Grażyną przeglądały wiadomości, przemykały wzrokiem nazwiska i pytania o zwierzęta czy długość umów. Po chwili znalazły idealną ofertę. Młode małżeństwo z rocznym synkiem, oboje pracują w pobliskich biurowcach. Poprosili o spotkanie tej soboty. W dzień spotkania Elżbieta nie mogła opanować drżenia rąk. Dziecko biegało po pokoju, ciekawskie, uśmiechnięte, a rodzice rozglądali się z zachwytem. Mama dziewczynki, przepraszam, chłopczyka, pytała o sąsiedztwo, o sklepy, o przedszkole. Elżbieta odpowiadała z czułością, pokazując ukryte zalety mieszkania, balkon, na którym można wypić poranną kawę, ciepłą łazienkę, w której ciocia kąpała ją, gdy była mała, i długą kolejkę wspomnień. Para wymieniła się spojrzeniami i obiecali jasno. Chcemy tu mieszkać, powiedziała mama chłopca. Czy możemy podpisać dziś umowę i zapłacić półroczną kaucję? Elżbieta poczuła, jak serce rośnie jej w piersi. Podała im dokumenty, usiadła przy stole i złożyła podpisy. Kiedy wszystko było gotowe, wręczyła im klucze. Proszę, powiedziała. Dbajcie o to miejsce. Ja idę na urlop.
Młode małżeństwo uśmiechnęło się zrozumiałe. Dziecko włożyło paluszek w dziurkę od klucza i zaśmiał się. Elżbieta schowała ostatni klucz do torebki, wyjrzała przez okno na drzewa szumiące pod wpływem wietrzyka. Jej oddech nagle stał się lżejszy, jakby ktoś zdjął z niej tablicę kamienia. Morze, wyszeptała do siebie. Do zobaczenia, kochane mieszkanie. Nie wiedziała jeszcze, gdzie dokładnie pojedzie, ale myśl o sopockiej plaży, piasku i falach sprawiła, że poczuła nadzieję. Spakowała torbę, zadzwoniła do Grażyny. Pakuj się, jedziemy na Mazury, nie, do Sopotu. Chyba zwariowałaś, roześmiała się przyjaciółka. Ale jestem z tobą. Elżbieta zamknęła drzwi na klucz i zrobiła ostatni krok w stronę nowego powietrza. Fale Bałtyku czekały. Elżbieta weszła do mieszkania późnym popołudniem, torba z pamiątkami z nadmorza spoczywała u jej stóp. Powietrze w przedpokoju było ciężkie, wiedziała, że Andrzej i Milena czekają. Drzwi do salonu otworzyły się gwałtownie. Jak to możliwe, że nikomu nawet nie przyszło do głowy zapytać o spadek? Warknął Andrzej, czerwony na twarzy. To nasze wspólne pieniądze. Milena stanęła obok męża, wymownie przygryzając wargę. Mamo, jak mogłaś nas tak oszukać? Rozkrzyczała się nastolatka. Zamiast pomóc mi w przeprowadzce na studia, wyjechałaś nad morze. Elżbieta odetchnęła głęboko i spokojnym głosem odpowiedziała. Milena, Andrzeju, zaczęła, słuchajcie mnie uważnie. Wasz gniew rozumiem, ale proszę, nie przerywajcie. Zamilkli, choć wciąż patrzyli z wyrzutem. Elżbieta ruszyła w głąb pokoju i podeszła do okna, skąd widać było balkony sąsiadów. Przez lata ratowałam rodzinę, ciocia Ewa była dla mnie wszystkim, a wy? Spojrzała na męża. Nawet nie zajrzeliście do niej, kiedy umierała. Ani razu. Przestań bełkotać. Krzyknął Andrzej. Ty zawsze wszystko robisz po swojemu. A co wy zrobiliście? Kontynuowała Elżbieta, już niemal szeptem. Milena spędzała wieczory na imprezach, a ty, Andrzeju, mówiłeś, to nie moja sprawa. Milena odwróciła wzrok, a w oczach pojawiły się łzy. Przepraszam, wyszeptała. Może rzeczywiście nie rozumiałam.
Elżbieta przeszła do środka pokoju, objęła córkę i pozwoliła, by chwilę przy niej popłakała. Gdy oczy Mileny osuszyły się, wszyscy troje usiedli przy stole. Słuchajcie, powiedziała Elżbieta, dziś zamknęłam rozdział, który ciążył mi na sercu. Wynajęłam mieszkanie, pojechałam nad morze, bo chciałam poczuć, że żyję. I zrozumiałam jedno, rodzina to nie ci, którzy biorą, ale ci, którzy są. Milena spojrzała na nią ze łzami w oczach. Andrzej milczał, opierając się o framugę drzwi. Macie prawo czuć się zawiedzeni, kontynuowała Elżbieta. Ale wasze oczekiwania nigdy nie były moją jedyną miarą szczęścia. Potrzebuję przestrzeni, w której czuję się szanowana. Co chcesz przez to powiedzieć? Zapytał Andrzej chłodno. Nie będę tu dłużej mieszkać, wyznała Elżbieta. Chcę rozwodu i podziału mieszkania. Ty zostajesz z dwupokojowym lokalem, ja ruszam dalej. W pokoju zapadła cisza. Milena wyszeptała. Mamo? Naprawdę błagam was o wybaczenie, ale muszę myśleć o sobie. Elżbieta wzięła głęboki oddech. Przepraszam, że zaskakuję, ale nie chcę już dłużej żyć w tym samym miejscu, w którym tyle razy czułam się samotna. Andrzej odwrócił wzrok i odchrząknął. Dobra. Jak chcesz. Podstawimy komornika, jeśli trzeba. Elżbieta ukryła uśmiech ulgi. Nie będzie trzeba, powiedziała spokojnie. Złożę papiery do sądu i podzielimy wszystko ugodowo. Rok później Elżbieta przechadzała się bulwarem nad Wisłą, trzymając za rękę mężczyznę o ciepłym uśmiechu, Krzysztofa, poznanego podczas wakacji w Sopocie. Miała na sobie zwiewną sukienkę, włosy falowały na wietrze. Obok nich biegła Milena, teraz studentka Uniwersytetu Warszawskiego, z plecakiem pełnym notatek. Cieszę się, że wróciłaś do zdrowia, powiedział Krzysztof, obejmując ją za ramiona. Elżbieta przyciągnęła go do siebie i uśmiechnęła się szeroko. To nowe życie zawdzięczam wam, rzuciła do Mileny. I sobie samej, oczywiście. Milena przytuliła matkę. Przepraszam, mamo. Dziękuję, że dajesz mi i sobie szansę. Nad Wisłą zaczęło świecić słońce. Elżbieta spojrzała na falę i szepnęła. Zawsze wybieram siebie. I tym razem wiedziała, że już na dobre. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.